Katarzyna Jonaczyk kontra Żaneta Płodzień. No to co tutaj się wydarzy? Oczywiście faworytką jest ta nieprawdopodobna Kasia Jonaczyk. Ona już pokonuje trasę rowerową, a problemy zaczyna mieć Żaneta Płodzień. Za chwilę chyba sama z torem walczyć będzie Kasia Jonaczyk, bo Żaneta utknęła na kole od roweru.
Ach, to nasza Kasia.
Trzeba było wsiadać na elektryka.
A patrzymy, jak Kasia Jonaczyk, czy pokona w całości ten tor?
Lekko żartując oczywiście. Jakoś jestem dziwnie spokojny, że naprawdę w takiej formie przyjechała tutaj na te wyścigi bułka z masłem.
A cały czas, powiem szczerze, chwyt ma nieprawdopodobny Żaneta Płodzień, bo ona jest cały czas na tym samym kole.
To niebywałe, ona cały czas wisi, kulturystka, więc ona ze sztangą i chwytem sztangi to jest bardzo dobrze zapoznana. Ale w tym momencie puściły mięśnie. Brawo, Żaneta! Gratulujemy świetnego występu, a teraz podziwiajmy absolutną gwiazdę całej subkultury ninja w Polsce.
Kasia Jonaczyk, pokonana trasa hydraulika. Została ostatnia przeszkoda, tylko <laughs> ruchomy most. Ona się uśmiecha, bo to jest dla niej bułka z masłem. Ona, myślę, że z zasłoniętymi oczami także przechodzi te przeszkody. Kasia Jonaczyk w pięknym stylu melduje się w półfinale.